Możesz mi wyjaśnić, co robimy z tym krzesłem? Zabieramy je do magazynu. Może mi się przydać. Rzadko pracujesz w gabinecie Nika. Wciąż czuję się tak, jakbym wam przeszkadzała. Wolałabym mieć własny gabinet. Coś mi przyszło do głowy? Hydraulicy już prawie skończyli. Możemy tam wstawić jakieś biurko. Do składziku? Wiesz, ile będzie sprzątania? Niespodzianka. Jesteś niemożliwa. To więcej niż mogłam oczekiwać. Nie musieliście tego robić. Przeciwnie. Dorównujemy teraz domowi mody Forrester i to w znacznej mierze dzięki Tobie. To zasługa Was wszystkich. Projektów Bridget, zdolności Nika. I Twoich obecności Clarka. Razem osiągnęliśmy ten sukces. Chcemy dziś uczcić to wszystko, co zrobiłaś dla naszej firmy. Przyznajemy, że się staraliśmy, ale to Ty spowodowałaś, że moja piękna żona i jej cudowny projekty zostały zauważone. W Domu Młody Forrester nie doceniano Twojej pracy. Przyjmij ten gabinet jako dowód tego, że w tej firmie nie będziesz niedoceniana. Dziękuję.